Witam serdecznie dzisiaj o poranku. O ile wzrosną stopy w czerwcu w Polsce? Najnowsze obliczenia to jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji czerwcowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail tutaj poniżej, a będziecie Państwo otrzymać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, nawet na bitcoinie, bez względu na to, czy mamy hossę, bessę, inflację, deflację, czy wszystkie inne wydarzenia rynkowe. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. O ile wzrosną stopy w czerwcu w Polsce? Najnowsze obliczenia. Drodzy Państwo, zaczyna się pasjonujące 2 tygodnie na rynkach finansowych, ponieważ zbliżają się wakacje. Natomiast to, co się teraz wydarzy, czyli decyzje banków centralnych, będą miały fundamentalne znaczenie dla praktycznie wszystkich rynków finansowych na świecie. Zaczynamy od decyzji w Polsce o stopach procentowych w środę, później mamy w czwartek ECB, a za tydzień w środę mamy Fed i to właśnie Fed będzie skupiał na sobie całą uwagę, ponieważ stopy procentowe tam mają iść cały czas znowu do góry, a ECB może zmienić swoje nastawienie, swój punkt widzenia, przygotowując rynek na to, że w lipcu dojdzie do podwyżki stóp procentowych także w strefie euro. Dlatego naprawdę zapowiada się fascynujące 2 tygodnie na rynkach finansowych, ale zaczynamy od tego, co się dzieje w naszym kraju. Zobaczymy, jak zmieniły się oczekiwania i prognozy co do tego, co się może dziać na stopach procentowych w naszym kraju, jakie będą prognozy dla złotego, dla warszawskiej giełdy, co się tam może dziać dla polskich obligacji. Przelecimy praktycznie przez wszystkie polskie klasy aktywów, żeby zobaczyć, co się teraz dzieje na początku tego nowego tygodnia, kiedy w jego trakcie Rada Polityki Pieniężnej zdecyduje o poziomie stóp procentowych. Zaczniemy od WIBOR-u 3-miesięcznego, który jak widać w maju od praktycznie już miesiąca wyraźnie zaczyna się wypłaszczać. Co prawda mamy nowe maksima ruchu do góry, ale trajektoria już jest ewidentnie wypłaszczana i rynek sygnalizuje możliwość ustanowienia wkrótce pewnego rodzaju ekstremum, jeżeli oczywiście nic złego się dalej nie wydarzy, jeżeli będą się te zachowania gospodarki i zachowanie gospodarki będzie takie, jak zakładają ekonomiści, zakładają analitycy, jaka będzie trajektoria, zwłaszcza zachowania inflacji w naszym kraju. Kiedy zobaczymy na stawki FRA, na ten najbliższy termin, to widzimy tutaj, że w rynku jest 50 punktów bazowych podwyżki stóp procentowych i moim zdaniem rynek zakłada swoimi pieniędzmi, że będzie to właśnie 50 punktów podwyżki stóp procentowych w na najbliższym posiedzeniu. A gdy zobaczymy, jak pokazują stawki, które prognozują, co się może stać pod koniec tych letnich wakacji, no to rynek obstawia, że w lipcu będzie następna podwyżka o 50 punktów bazowych, czyli że mniej więcej w połowie letnich wakacji stopy procentowe będą w Polsce w okolicach 6,25. Kiedy zobaczymy, jak zachowują się stawki na koniec tego roku i zachowują się stawki na mniej więcej za rok od obecnych poziomów, to widzimy, że w okolicach końca letnich wakacji, w okolicach końca lata stopy procentowe mogą wzrosnąć jeszcze o 25 punktów bazowych, a później już rynek oczekuje ustanowienia ekstremum poziomu stóp procentowych, czyli mniej więcej moim zdaniem nastawiamy się, że szczyt podwyżek stóp procentowych w naszym kraju to będą okolice 6,50, mniej więcej plus minus 25 punktów bazowych moim zdaniem należy przyjąć i w tym miejscu powinien być ustanowiony poziom maksymalny cyklu podwyżek stóp procentowych, jeżeli oczywiście nic innego złego nie wydarzy się w gospodarce. Mam tutaj na myśli przede wszystkim prognozę zachowania inflacji, która ma osiągnąć swoje apogeum w trzecim kwartale w tym roku, czyli właśnie w letnie wakacje. Myślę, że rynek już się na to nastawia. A gdy zobaczymy, drodzy Państwo, jak zachowują się swapy, te dwuletnie także osiągają swoje apogeum. Na razie nie ma nowych maksimów wszechczasów. Widać, że maj był takim miejscem przystanku zatrzymania, tak jakby rynek rzeczywiście uwierzył w to, że stopy procentowe na całym świecie mogą osiągnąć swój szczyt. Nie ma także nowych poziomów ekstremalnych na swapach pięcioletnich w naszym kraju. I kiedy zobaczymy na swapy już dziesięcioletnie, te długoterminowe, to także nie widać tutaj, żebyśmy mieli do czynienia z nowymi maksimami wszechczasów, czyli rynek wierzy, że możliwe jest ustanowienie szczytu cyklu podwyżek stóp procentowych wynikających przede wszystkim moim zdaniem z zachowania globalnej inflacji, przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych. Widać już, że tutaj stopy procentowe te rynkowe wskazują, że rynek zaczyna grać pod to, że szczyt inflacji staje się faktem w Stanach Zjednoczonych, a jako że te wydarzenia w amerykańskiej gospodarce dzieją się z przyspieszeniem kilkumiesięcznym względem Europy, to prawdopodobnie także w Europie w okolicach właśnie trzeciego kwartału będzie ustanawiany szczyt trajektorii inflacji. Będziemy to oczywiście monitorować, bo to jest naprawdę niezwykle ważne i interesujące i będzie miało potencjalnie bardzo duży wpływ na to, jak zachowują się przyszłe stopy procentowe w naszym kraju. Kiedy zobaczymy na polskie obligacje, to także w tym wypadku widzimy, że szczyt został ustanowiony, nie ma już większej chęci na to, żeby pokonywać poziom 7%.
Moim zdaniem cały czas uważam, że rentowność polskich dziesięcioletnich obligacji jest fantastycznym właśnie miernikiem, by ocenić, jak tutaj rynek nastawia się, gdzie może być osiągnięty szczyt podwyżek stóp procentowych. Rentowność 6,61 oznacza, że właśnie inwestorzy nastawiają się, że szczyt cyklu podwyżek stóp procentowych będzie mniej więcej w pasie 6,50 do 6,75. Kiedy zobaczymy już teraz sensu stricto na to, jak patrzą inwestorzy na rynek krajowej waluty, to widzicie Państwo, pierwsza tabela prognozy dla rynku złotego. Maksymalne, minimalne prognozy, minimalne to są 4,40, maksymalnie 4,80. Na trzeci kwartał tego roku widzimy, kto jak prognozuje. Na następnym widzimy już te same dane, tylko że już uśrednione co do mediany, maksymalnych i minimalnych poziomów na kolejne kwartały. To widzimy jednak, że tutaj inwestorzy zakładają umocnienie krajowej waluty, a sam euro-złoty z technicznego punktu widzenia zachęca także do aprecjacji. Poziom 4,60, 4,62 jest najbliższym oporem, nie udaje się na niego wrócić, dlatego nastawiam się na szybki test wsparć 4,50. Moim zdaniem 4,50 jest kluczowy i tam rozstrzygnie się batalia o kierunek trendu w 2022 roku, ponieważ gdyby się okazało, że 4,50 jest przełamywany, to otwiera się naprawdę przestrzeń do następnej fali aprecjacji krajowej waluty. Ostatnie informacje sprzyjają temu, żeby złoty był kupowany, żeby się złoty umacniał. Podobna tabela dla dolar złotego. Widzimy maksymalne poziomy, średnią, medianę, jak tutaj rynek się nastawia, czyli minimalne prognozy na przyszły kwartał to jest 4,13, maksymalnie 4,75, 75. Jedna instytucja prognozuje, ale gdy zobaczymy na to, jak jest to wszystko uśrednione, to w tym wypadku widzimy umocnienie krajowej waluty, czyli inwestorzy, uczestnicy rynku w swoich prognozach zakładają aprecjację, umocnienie złotego względem euro i względem dolara. Tak wynika z tych danych, które widzicie Państwo w tle. A sam dolar złoty na wykresie, tutaj poziom 4,35 był kluczowy. Utrzymanie się pod tym poziomem zachęca do umocnienia złotego. Jeżeli przeszlibyśmy poziom teraz 4,15, to otwiera się także perspektywa do ruchu w okolicach 4 zł i spadków na jeszcze niższe poziomy. Jeszcze raz przypominam, że szczególnie dolar złoty jest wrażliwy na wszelkie ruchy euro-dolara i w ogóle złoty jest bardzo uzależniony od tego, co się dzieje na euro-dolarze. Jeżeli euro-dolar pójdzie dalej do góry, to wtedy umocnienie złotego jest pewne, jest generalnie bardzo prawdopodobne, będzie wynikało z tego, z tego przelicznika i z międzynarodowych przepływów, a w przypadku poszczególnych par walutowych wzrosty euro-dolara będą oznaczały większą dynamiczną, relatywną siłę spadków pary dolar do złotego niż pary euro do złotego. Warto o tym pamiętać. Teraz przejdźmy już do indeksów giełdowych, które także są niezwykle interesujące. Nie udaje się pokonać oporu 1855, czyli Fibonacciego 38,2% na indeksie WIG20, ale utrzymanie nad poziomem 1800 moim zdaniem jednak faworyzuje scenariusze prowzrostowe. Na indeksie WIG na szerokim rynku, tym najszerszym, widzimy bardzo podobne zachowania. Do najbliższych oporów jest także bardzo daleko, więc moim zdaniem warto także w tym wypadku posiłkować się innymi subindeksami, czyli indeksem dla średnich spółek. W tym wypadku widzimy już, że ta najszybsza linia oporu zbliża się. Jesteśmy już naprawdę o krok od tego, żeby albo ją przebić, albo od niej odbić. Gdyby okazało się, że linia zostaje przebita, no to wtedy oczywiście klimat inwestycyjny znacząco się ociepli. Natomiast moim zdaniem najbardziej ocieplający klimat inwestycyjny na polskiej giełdzie występuje na małych spółkach, gdzie względem poziomów minimalnych z marca jesteśmy już naprawdę bardzo oddaleni. A przypominam, że poprzednie indeksy giełdowe, zwłaszcza tych dużych spółek, pokonały minima lutowo-marcowe, więc moim zdaniem relatywna siła sygnalizuje, że tutaj kapitał, zwłaszcza krajowy, zaczyna kupować polskie małe spółki. I moim zdaniem wykres SWIG-u 80 jest tego najlepszym dowodem. No i oczywiście, drodzy Państwo, uśrednione prognozy, jak przed środą rynek poprzez swoje ankiety oczekuje, gdzie stopy procentowe mogą zawitać. No i drodzy Państwo, zobaczcie, jaka jest rozbieżność. Są tylko dwie instytucje finansowe, Morgan Stanley i UniCredit, które prognozują, że stopy procentowe wzrosną o 50 punktów bazowych. Tak jak prognozuje to rynek własnymi pieniędzmi. Natomiast prognozy, czyli te ankiety wysyłane przez głównych ekonomistów, przez osoby, które są za to odpowiedzialne, prognozują, że będą podwyżki stóp procentowych o 75 punktów bazowych za 2 dni w naszym kraju, że stopy procentowe osiągną poziom 6%. No zobaczymy, kto będzie miał rację. Na razie widać tą dość sporą rozbieżność. W środę odpowiedź na to pytanie. No i drodzy Państwo, teraz, kiedy już przejrzeliśmy to, co się dzieje, to, co się może wydarzyć na polskich aktywach, przejdźmy teraz do tego, co się dzieje na świecie, ponieważ poprzedni tydzień przyniósł nam zaskakujące wzrosty rentowności amerykańskich obligacji. Czyżby to była jakaś zagrywka pod decyzję Fedu? No, jestem bardzo ciekawy, czy rzeczywiście tak będzie, ponieważ gdyby uwzględnić to, co się dzieje na inflacji, to byłoby to nieracjonalne zachowanie amerykańskich papierów. Być może będziemy testować wkrótce poziom 3%. Zobaczymy. Do Fedu jeszcze ponad tydzień. Natomiast zobaczcie Państwo, jak ukształtowały się po piątkowych danych makroekonomicznych zmiany na rynku pieniężnym. Tutaj generalnie niewiele się dzieje. Odsyłam do tego materiału w piątek podanych. Widzimy, że naprawdę niewiele się dzieje i bardzo podobnie jest dla strefy euro. Strefa euro jednak zdecydowanie silniej teraz wycenia szybsze i głębsze podwyżki, mocniejsze podwyżki stóp procentowych i moim zdaniem to jest jednak jeden z tych powodów bardzo mocnych i fundamentalnych, dlaczego euro próbuje teraz odbić, zwłaszcza względem amerykańskiego dolara. Dlatego też czwartkowe posiedzenie ECB będzie takie ważne, szczególnie istotne, jeżeli się okaże, że tutaj strefa euro będzie potwierdzała szybsze niż zwykle, niż wcześniej rynek zakładał podwyżki stóp procentowych, to naprawdę może być bardzo, ale to bardzo intensywnie na rynku euro ku aprecjacji tej waluty. Sam euro-dolar potwierdził w poprzednim tygodniu znaczenie wsparcia 1,0650, więc moim zdaniem utrzymanie nad tym poziomem faworyzuje scenariusze prowzrostowe, a teraz oporem jest okolica 1,08. Jej pokonanie z kolei będzie oznaczało, że wyciskane są krótkie pozycje w kolejnej fazie i możliwe jest zwiedzenie poziomu 1,10 w perspektywie krótkoterminowej, ale prawdopodobnie do ECB niewiele się tutaj wydarzy. Na dolar jenie pamiętamy cały czas o korelacji jena z amerykańskimi obligacjami. Górne ograniczenie siedmioletniego kanału wzrostowego cały czas jest pięknie w grze, właśnie teraz je testujemy. Natomiast piątkowe dane z amerykańskiego rynku pracy, zobaczcie Państwo, zaczynają wykręcać na wskaźniku pokazującym underemployment i employment, a to sygnalizuje być może rosnące ryzyko naprawdę spowolnienia gospodarczego i recesji w amerykańskiej gospodarce, ponieważ no zobaczcie Państwo, za każdym razem, kiedy ten wskaźnik zaczął rosnąć, był to zwiastun zbliżającego się osłabienia i recesji w amerykańskiej gospodarce. Dlatego bardzo będziemy wkrótce czujni obserwować, co się wtedy będzie działo w amerykańskiej gospodarce. Same indeksy giełdowe. Dzisiaj futures index na indeks S&P zaczynają rosnąć, więc należy oczekiwać wzrostowych otwarć jednak na indeksach giełdowych w Europie. Udało się obronić przed spadkiem poniżej poziomu 4100 punktów, pomimo spadkowej sesji na Wall Street, więc moim zdaniem tutaj formacje techniczne krótkoterminowe sprzyjają jednak wzrostom. Zachowanie indeksów giełdowych w Azji, czyli Nikkei, który rośnie, i Hang Senga także potwierdzają prowzrostowe otwarcie, więc spodziewam się, że DAX rozpocznie od wzrostów i będzie próbował ruszyć w kierunku oporów 14 800 punktów, a wsparcie, jak widzimy dość dobrze na wykresie w krótkim terminie, to są okolice 14 200, 14 300 punktów i to jest punkt odniesienia w krótkim terminie, by oceniać siłę tego, co się dzieje na indeksie DAX. Na następnym wykresie zobaczcie Państwo, jak zmieniły się w poprzednim tygodniu pozycje spekulacyjne futures tych dużych inwestorów. No i w tym wypadku widzimy jak na dłoni, że na przykład zwiększa się ilość długich pozycji na WIX-ie, czyli inwestorzy obawiają się pewnego rodzaju spadków indeksów giełdowych, jednak amerykański dolar także był kupowany, to jest bardzo interesujące, natomiast sprzedawany był funt brytyjski, Nowa Zelandia i nawet miedź była tutaj relatywnie mocno, były przeważane pozycje na spadki tych cen tych aktywów. Proszę sobie prześledzić tutaj, jak tutaj inwestorzy ci duzi dokonywali zmian w swoich pozycjach netto. I teraz, drodzy Państwo, zobaczmy, które klasy aktywów będą najbardziej narażone i czułe na to zmniejszanie bilansu Fedu. I w tym wypadku widzimy, jaki jest wpływ pewnego rodzaju aktywności Fedu w drugą stronę, nie już do rozluźnienia polityki monetarnej, ale do jej skracania, do stawania się coraz bardziej jastrzębim. Widać to teraz jak na dłoni. I na następnym wykresie widzimy także, kto jest najbardziej pewny, jak według ankiet, które klasy aktywów, które rynki będą najbardziej narażone w sytuacji, kiedy te QT zostanie wprowadzone w życie. I w tym wypadku widzimy, że rynek oczekuje najbardziej, że będzie miało to negatywny wpływ na spółki technologiczne, później na kryptowaluty, na rynek nieruchomości, później na obligacje śmieciowe, na zwykłe obligacje i na MBS-y, czyli Mortgage Backed Securities, czyli na te papiery zabezpieczone hipotekami w Stanach Zjednoczonych, które wywołały kryzys 15 lat temu w Stanach Zjednoczonych. Więc tutaj radzę sobie tutaj zapamiętać, gdzie rynek widzi największą słabość w sytuacji, kiedy Fed będzie agresywnie zmieniał swoją politykę monetarną. Kiedy, drodzy Państwo, zobaczymy, jaka jest korelacja między zachowaniem Bitcoina a Nasdaqa, to ja pamiętam, niedawno robiłem dla Państwa ten materiał, to jest uaktualniony wykres tej korelacji. W tym wypadku widzimy naprawdę bardzo silną, potężną zależność między zachowaniem kryptowaluty a indeksem Nasdaq. Sam Bitcoin próbuje dzisiaj ładnie rosnąć, wybić się znowu z tej już prawie miesięcznej konsolidacji.
Wybicie górą może mieć miejsce, a to jeszcze bardziej zwiększa moim zdaniem, zachęca do tego, żebyśmy wieścili dobrą sesję na rynku papierów wartościowych, pomimo tego, że dzisiaj nie ma żadnych ważniejszych danych makroekonomicznych ze świata, więc klimat inwestycyjny powinien sprzyjać popytowi na ryzyka. Tak wynika z zachowania kryptowaluty. A gdy zobaczymy na zachowanie surowców, tutaj ropa naftowa podchodzi już pod 120, cena benzyny w Stanach Zjednoczonych osiąga nowe rekordy wszechczasów, więc widzimy, że to, co się dzieje na polskich stacjach benzynowych, wcale nie jest jakimś wyjątkiem. Tutaj w Stanach Zjednoczonych także cena benzyny osiąga swoje nowe maksima wszechczasów, rośnie także cena złota. Pamiętajmy o uzależnieniu złota od zachowania amerykańskich obligacji. W krótkim terminie to naprawdę ma znaczenie. I na koniec, drodzy Państwo, ceny żywności na rynkach światowych próbują ustanowić swoje ekstremum, ale na razie jest to tylko jakiś mały ząbek. Jesteśmy naprawdę bardzo blisko maksimów wszechczasów, a przed latem na półkuli północnej naprawdę ceny żywności są na ekstremalnych poziomach i obawiam się, że może to wywołać wiele niepokojów społeczno-politycznych, wywołać kryzys żywnościowy, i co może mieć naprawdę spory negatywny wpływ na wydarzenia, które będą się działy w drugiej połowie tego roku, zwłaszcza tutaj w Europie. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji czerwcowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail tutaj poniżej, będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej na indeksach giełdowych, na forexie, na surowcach, na obligacjach, nawet na bitcoinie, bez względu na to, czy mamy hossę, bessę, inflację, deflację, kryzysy, krachy, boomy gospodarcze, czy wszystkie inne wydarzenia o charakterze tak zwanego końca świata. Miłego, słonecznego dnia. Widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu.